The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy.
Siemanko moi drodzy.
Standing up close by the
Wczoraj trochę polatałem dronem tutaj na podwórku. Myślałem, że e, będę widział coś przez tą kamerę, ale tak wiecie, no ciemno było. Dron y, niby światełka ma, ale y, nie wiem, jak oni to filmują, że w nocy normalnie są te. Może trzeba będzie dokupić jakieś lampiony. W każdym razie fajnie się latało po podwórku. A dzisiaj zobaczymy za dnia, jak będzie. A dzisiaj, słuchajcie, będziemy na śniadanko jeść grzanki. To jest taka wymiana. Czasami się je grzanki, czasami się je sernik, jak jest, a jeszcze jest, ale grzanki z tego chleba, takiego kwadratowego, są lepsze niż z tego zwykłego. A ostatnio, o, ostatnio Ewci mówiłem, że dawno nie piekła chleba. Trzeba by upiec ten chlebek, parę bochenków, bo jeżeli jego się zrobi w toście, znaczy w tosterze, to jest normalnie przewspaniały. Nie wspaniały, tylko przewspaniały.
Musisz powiedzieć widzom, że to nie jest chleb tostowy.
To nie jest tostowy, tak. To nie jest tostowy, to jest, to jest zwykły, kwadratowy, wiejski chleb, ale jakoś tak lepiej smakuje niż tamten.
Kwadratowy chleb, tak?
Tostowego to, to nie, słuchajcie, tostowego to, to, to nie polecam jeść tostowego chleba. Myślę, że po, myślę, że po dwa wystarczy. Chleb trzymamy w lodówce. My przynajmniej. Nie wiem jak tam wy, ale my trzymamy w lodówce, bo podobno się nie starzeje tak szybciutko. Wody trzeba dolać, jak zwykle. Donia dzisiaj ma wolne, sobie wzięła, bo idzie na osiemnastkę. Oj, ma wolne.
glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire. Don't care for anything It's Christmas and some kind of love, my friend. I'll pray it will never end. Do you like to be here too?
Ewka właśnie mówi, człowiek ma przyzwyczajenia. No tak, słuchajcie, no jak coś jest dobre, to po co to zmieniać? Teraz.
Tak.
Po co to zmieniać, jak coś jest dobre?
Jak jest dobre, to nie warto zmieniać.
Można po prostu zamienić sobie w jeden dzień coś innego, ale później... Później się ciężko jest odwyknąć od dobrych rzeczy.
Co tam, Leusiu?
<laughs> Teraz, moi drodzy, będziemy tutaj wyciągać ten. Wyciągać pranie, bo oczywiście nie ma komu. A co tutaj znowu zero pięćdziesiąt się pojawiło, Ewka? To chyba nie jest ważne, wiecie? Suszenie. Teściowa moja sobie kupiła ostatnio suszarkę. Teraz nie będziemy musieli suszyć tutaj u nas, tylko pójdziemy do niej i tam będziemy suszyć. Wiecie, że to dużo prądu wszystko idzie, a tam prąd za darmo, także wiecie jak jest, nie? Trzeba jakoś, trzeba jakoś żyć.
It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm, got you up in my arm. There's nobody at the door. You said I wish this will never be over. Darling, it's time for your present.
Pranie wyciągnięte, to teraz może trochę polatamy dronem.
Come on.
Ale wam nie pokażę, bo nie mogę latać w mieście. Szczególnie na podwórku. Zobaczcie, tyle paczek i gdzie to wszystko później, kurczę, utylizować? No ja to muszę wszystko utylizować. Tam z kolei Donia mówi, te, <laughs> te ciuchy, właśnie nie mamy kopciucha, kiedyś to się paliło, nie?
Tego kopciucha trzeba było.
Te ciuchy y, trzeba do Czerwonego Krzyża, mówi, wywieźć wszystkie. One są przebrane, Ewka? Nie są przebrane, ale to
Ale jak nie są, jak nie są w szafie, to myślę, że mogą być.
jak nie są w szafie, Donia mówi, to myślę, że trzeba je zanieść y, dla potrzebujących. Słuchajcie, to są ich kartony, nie moje. One zamawiają, a ja to muszę później utylizować wszystko.
It's time to get out in the snow, lighting a light with you. Choirs will sing and the joy bells will ring. Nobody loves you as much as I do. It's a wonderful feeling from floor to the ceiling. It is that time of the year, drinking hot wine by the fire. Here on our own, we got nothing to fear.
It's Christmas.
To do wyrzucenia, to do schowania, bo to jest karton po dronie. Tutaj udało mi się całą tą stertę zmieścić w tych czterech. To do wyrzucenia. Ewcia, prze-, przebrałaś te, te rzeczy? Można je wyrzucić wszystkie?
Te kartony?
Nie, te rzeczy tutaj.
Nie, nie przebrałam, bo ja nie mam czasu teraz.
Aha, to później.
Tak się spieszycie, jakby nie można tego wywieźć jutro albo po południu.
Później.
No.
Ja się nie spieszę, to Donia się spieszy. To jest twoja, to jest to jest twoja córka i ona tutaj podejmuje decyzje, za które pewnie zostanie wyrzucona z domu w najbliższej przyszłości.
Donia, nikt mi tutaj nie rządzi. Na pewno.
Tak, ty, ty. A wiecie, że jak chcecie latać drona, to od trzynastego listopada wyszły przepisy, że trzeba mieć O C. Słuchajcie, nie wiem ile takie O C kosztuje, ale będę musiał to ogarnąć. Bo trzynastego listopada już dawno temu, a ja wczoraj latałem. <laughs> Co prawda po podwórku tylko, ale jednak.
A few moments later.
Wróciłem, moi drodzy, właśnie z, ze sklepu, bo byłem po pieczarki, bo Ewcia będzie lepić pierogi dzisiaj ze względu na to, że trzeba zrobić pierogi, wiecie, takie no one na święta w zasadzie będą, nie?
Wigilia. Na Wigilię.
Na Wigilię. I one będą u nas, bo my nie lubimy z kapustą i grzybami, nie? Ja wiem, że to jest niby tradycja, że kapustą i grzybami trzeba, ale my zrobimy z serem i z pieczarkami. Ale do czego zmierzam? Do tego, że byłem w sklepie, przede mną pani płaci kartą, nie? I przy terminalu stała taka mała dziewczynka, nie wiem, tam miała siedem lat może. No i pani zapłaciła, no a, pin jeszcze. No i wbiła pin, ta dziewczynka patrzyła i na cały głos dwa, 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 dwa. Co ty mówisz? Mówię, przez ciebie będę musiała bo pin zmieniać. No, takie są dzieci właśnie. Piesek. Co ten piesek w tym kocyku tutaj robi? Co on tutaj robi? To nie jest jego miejsce, jego miejsce jest w kojcu albo na łańcuchu przy budzie na dworze.
A koledzy w budach.
No, właśnie. Donia się tu inhaluje. Jest fajnie. Właśnie dostaliśmy nową dostawę mleka swojskiego. Część będzie zlane, yy, słuchajcie, na kwaśne. Także za trzy dni będzie, będziemy się rajcować kwaśnym mlekiem. Yy, A zsiadłym, no. A na, słuchajcie, na, na wierzchu będzie śmietana osiemdziesiąt procent. <laughs> Tam jest śmietana, także jest grubo. Tutaj mamy, słuchajcie, taki pojemnik, to jest od tego sprzętu, co od Omega Sany, tak?
Oto megasane od wyciskarki.
I to bardzo dobrze tutaj kwaśne mleko w tym chodzi, słuchajcie. Zsiadłe to się mówi, nie? Nie kwaśne, a ja mówię kwaśne.
Zsiadłe.
No bo to kwaśne, to jest to samo, no.
No to kwaśne.
Stawiamy tam, przykrywamy, słuchajcie, talerzykiem i jest jak znalazł za trzy dni.
Gitara. No, a ile takie jedno, taka jedna butelka kosztuje?
trzy złote litr. A to jest półtora litra, więc cztery pięćdziesiąt.
trzy złote litr. Y, to ile drożej wychodzi, wychodzi jak w sklepie?
<laughs>
Trzy.
Taniej wychodzi jak w sklepie.
Taniej jeszcze.
No, w sklepie tam mleko kosztuje trzy pięćdziesiąt, trzy sześćdziesiąt.
Tylko że to w sklepie to nie jest mleko, tylko taki wyrób mleko podobny.
Produkt. No tak mówię.
Dobrze, y, są pieczarki, tutaj jest ten, a my tutaj będziemy piec. Piec będziemy pierogi, tak?
Ja tu w te butelki przelewam im, zobacz ile śmietany jest w tym mleku pustym.
No.
Oni myślą, że jedzą sklepowe, ale nie.
Aha, a Donia przelewa, wiecie, dzieciom, bo dzieci to myślą, że, że ten.
Nie, już się przekonali.
Już, już, już się kapnęli.
Już jest okej. Już się przekonali, że jest tak samo dobre, bo myśleli, że to krową będzie walić, a to nie te czasy są to jarki, nie?
A, no bo to... No właśnie. Oczywiście, że tak. Ewcia teraz przelewa do takich mniejszych butelek, bo tam nam nie, nie wejdzie do lodówki, wiecie? A te to do wyrzucenia, czy do...
Nie no, oddam pani, nie?
Aha.
Bo ona nie ma w czym później dawać.
No tak.
One hour later.
Po... Pomalutku będziemy tutaj zaczynać, tylko Ewa się odnajdzie, słuchajcie, w tych swoich tutaj rzeczach, które sobie kiedyś pokupowała i pochowała. I teraz oczywiście to wszystko jest tutaj. I oczywiście wszystko to się przydaje. Mm-hmm. A ja mam to na takim tym statywie i dlatego mi się tak to giba. U nas, słuchajcie, już święta pełną gębą. Yy, choć dopiero początek grudnia jest, ale już, <laughs> już święta.
Co można zamrozić, dziewczyny, to można zamrozić.
Tak.
Nie ma co się wygłupiać.
Co można zamrozić, to trzeba zmrozić, a nie tam udawać.
Udawać, że się zdąży.
Tak.
A później w Wigilię przecież lepiej sobie siąść, sparzyć kawę, zjeść sernik, a nie tam jakieś uszka, jakieś pierogi.
Cała jesteś w mące.
No to słuchajcie, jak się robi pierogi, to dziewczyny wiedzą, że to w ogóle jestem tu brudna, mam mąkę, mąkę z wodą.
<laughs>
To <laughs> To jest właśnie kadr z kanału Gotuj z Ewą, to tylko tak wszystko wygląda cacuś, glancuś, ale to ja to takie jestem wypastowana, że możecie wiedzieć.
Tak. Właśnie o to chodzi.
Lepimy pierogi, dziewczyny i chłopaki. Nasz faworyt, czyli pieróg z pieczarkami i żółtym serem. Z kapustą i grzybami nie przepadamy. Dzieci to już w ogóle. Tam ja to jeszcze bym zjadła, ale dzieciaki to wcale. No to nie będziemy im robić tego, nie?
Tam dzieciaki, ja sam nie lubię z kapustą i grzybami, wolę z tym albo z mięsem.
Albo z mięsem.
I ruskich też nie lubię.
Ruskich nienawidzę. U mnie hmm. tylko babcia robiła jeszcze jak żyła, to Arek jadł, nie?
No.
On lubi, ja nie lubię. Ja lubię jeszcze z białym serem i z cukrem, ze śmietanką, takie na słodko.
Aha. No jak jest dobrze rozbryzgany biały ser, bo teraz są dobrze rozbryzgane, bo kiedyś to nie było, nie? Kiedyś to był prawdziwy twaróg, który między zębami przechodził, także nie za specjalnie to mi pasowało.
Tak, trzeba było, no. No.
Słuchajcie, ma, mieliście taki mały backstage. To nie jest tak, widzicie, za kamerą, że tylko Ewa robi, bo ja też robię. <laughs> Co się śmiejesz? Ja też robię, słuchajcie.
Widzowie, to jest farbowany cygan.
No, ale tak żeśmy tutaj z Ewą jeszcze gadali, bo przecież wiecie, my tak ręcznie, ale są takie maszynki, nie? Że wkładasz bach, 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 nie? Takie plastikowe. Tam, tam jedna taka maszynka jest, tam Ewcia ma taką, to tylko ona jest chyba do czego ona jest?
Ona jest do, do niczego. Ją wyjęłam po prostu, bo myślałam, że ją wezmę, ale ja wolę ręcznie.
No. Ale fajnie, słuchajcie, i ten patencik z tym widelcem, co się tak ściska, to to wygląda normalnie, jakby, jakby kupne to było, zobaczcie.
Jak z maszynki.
Jak z maszynki, no.
Well, it's time to let the kids know, yes, it's time to get married.
Jak mamy.
To pick up the pieces of what you become in a year. Now we're here. Well, you've done your best and no one will complain. You're still here. You're doing your best now for the better part of the year. So shed no tears. Knocking, waiting, hoping, finally here.
Słuchajcie, te uszka, które tutaj są, to one są normalnie, to jest poezja smaku. To jest takie dobre, że to znika w momencie, słuchajcie, i to jest takie, takie wciągające, tak jak cukierki, takie jakieś, nie wiem, Michałki, nie?
Z Hanki.
Jeden za drugim by się zjadło, to to jest właśnie taki produkt, nie? I to jest, kurczę, no to jest takie dobre. Można to same, same można jeść, albo można w żuru, w żół, w czym?
W barszczyku.
W barszczyku, no właśnie.
W czerwonym barszczu.
W barszczu i Normalnie poezja smaku, także zapraszam, zróbcie sobie, bo jak nie robicie, to... A ty zawsze robisz z tym farszem takim? Czy czasami innym?
Yy, tak, nie, nie, nie robię innego, bo u nas innego nie chcą.
No. No i dlatego właśnie u nas preferujemy taki farsz, bo jest bardzo smaczny i przyjemny i miły.
To też jest wigilijne. Pieczarka to grzyb, słuchajcie, nie ma co tam wymyślać.
No oczywiście.
Chyba że no są, y, ja wiem, że na przykład Dorota lubi bardzo z kapustą i z grzybami, nie? Ja nie rozumiem, ale szanuję. Każdy tam jest fanem swojego smaku, nie?
No oczywiście.
To wtedy, wtedy faszerujecie czym tam lubicie.
Niech, niech, niech sobie jedzą co chcą, byleby jedli y, ser z pieczarkami, nie?
<laughs> Tak jest.
I po wielkich, ciężkich i bojach dobrnęliśmy do końca. Ewka, zobaczcie, jaki patent na prasowanie ma. To jest patent na prasowanie.
Dziewczyny, pracowałyście patelnią? Ja regularnie to robię. Bo ściereczki jak się wyprasują, wiecie, i ułożą, to one później i tak się pogniotą w kształt ułożenia i znowu mam prasowanie.